Karta na dziś to ósemka buław. Mamy dwudziesty piąty dzień lipca. Jest to piątek, słynny piątek, piąteczek, piątunio. Ósemka buław <laughs> to karta, która, tak się śmieję, bo ona jest bardzo różnie tłumaczona, ale nie dotyczy to tylko spraw bytowych, zawodowych. To karta przede wszystkim, kiedy stajemy przed wyborem, kiedy mamy wszystko, co nam się podoba i po prostu nie wiemy, w którą stronę pójść. To karta, która mówi o tym, że warto dzisiaj, bez względu na to, którędy pójdziecie, ewentualnie potem wrócić i pójść drugą ścieżką. Namawia ta karta Państwa do korzystania z życia. Nie zawsze taka możliwość się pojawia, więc warto o tym pamiętać i warto iść taką właśnie trochę szaloną, ale was, waszą przyjemnościową drogą. A my się oczywiście bardzo mocno polecamy i bardzo mocno rekomendujemy naszą stronę dobra wróżba kropka p l.